Here comes the party!
Nie?
No.
Badam już poszedł spać. I graliśmy z gościem,
Out of charges.
który powiedział, w sensie na początku gry napisał po polsku: z żelaza możesz wyjść, ale żelazo z ciebie nigdy nie wyjdzie. A potem mówił po angielsku i cały czas spamował, w sensie wiesz, jakieś tam na zasadzie, że Sage kill me, Sage kill me, Sage kill me. Pewnie nie jest jedyną osobą, która ma z tym problem, tylko że większość po prostu nie gra i tyle. No kurwa no! On mi od razu heada strzela, no ja mam dość już, nie umiem.
Out of charges. Bomb buddy out.
Prepare for hellfire!
Last player standing.
O nie, party!
Ja nie wiem.
Planted.
Teraz. Nice.
Insecto.
Ulta masz, ulta masz.
One enemy remaining.
Rozbrajaj.
Yes. Reloading. Too rich.
Dlaczego oni się nie
Planted.
Dobra, dostała.
Reloading.
Last player standing.
Jezu.
Z prawej.
One enemy remaining.
Natalia z prawej. Wow. Cztery naboje masz. Nice.
Reyna i Killjoy na pewno. Aha, ona tam siedziała.
No charges.
Nice, nice, nice.
One enemy remaining.
Good job. On left.
Dobra, nieważne.
O, są.
Just give me a moment.
Let's go.
Player standing.
I carry it down.
Behind, behind, behind.
I have the spike.
One enemy remaining.
Jet's grounded.
Nice.
Last player standing.
Okay.
Attackers win. Last player standing.
No.
10 seconds left. One enemy remaining. Clutch.
Rain is down.
One enemy remaining.
Come on, let's go!
Elbow chyba będzie.
Na spajku, na spajku.
30 seconds left.
Oj,
Kurwa, co? Ja pierdolę.
No spytaj się mnie, bo ja wiem.
Masz 30.
O! O ja pierdolę, ale, ale to było złoto.
Jezu, im Wow, wy też chyba nie było bota.
Szysz, bardziej do klipów leci, co nie?
Tak, to leci do klipów, oczywiście, że to idzie do klipów.
Nie było jej tutaj przed chwilą.
Opponent killed.
Może jakby była wyższa. Możesz spróbować, możesz pójść na okno i zabrać lepszego skina do Vandala.
O, schowaj się tu, schowaj. Nie rób tego, bo umrzesz. O,
Nie umrzesz. Na bank
Co jest?
Co się stało?
Przecież można wejść na
Możesz się ruszyć?
Zablokowałeś się. Zablokowałeś się tutaj tak wysoko.
Omen i...
Janek nagrane na...
Weź się wychiluj.
Czyli wszystko.
Tak, ale...
Ta Reyna jest low bardziej.
Pracowali.
Okej, poczekaj.
O, się.
Ja co?
Nie bierz, to jest dupny skin.
Co ty powiedziałeś? To jest gra o tron skin. Znaczy, tron, dziedzictwo skin.
Chyba słyszałem graffiti.
Nie. Co to było?
Ja je strzeliłem mi w głowę.
Papa Jasiu.
Ultuj, ultuj, ultuj.
Nie. To cię też prawie zabiłem.
Wiecie?
Jakbyś był wrogiem, to bym cię zabił.
To Natalia będzie musiała nie, to Jasiu będzie musiał wskrzesić mnie.
No, mi się Sage kojarzy.
Match
Teraz wszystko. Odyny, Odyny, chłopaki.
Odyny wszyscy? No, let's go.
Chłopaki Natalię.
Wszyscy Odyny.
I wszyscy C, wszyscy C.
Zrevivować potem.
To jest jakby strategia. Okej, dobrze.
Nie będzie potrzeby, Jasiu.
Janek, ty na końcu idziesz w takim razie.
No tak, na końcu, w czego?
Zginiesz pierwszy, Jan.
To pewnie tak, ja zawsze ginę pierwszy.
Oko, oko, oko.
Oko.
Cutting their vision.
Lecimy!
Fuck yeah, nigga, fuck yeah, nigga.
Plantujcie!
Pokaż im Szymon.
Strzelaj tam na oślep.
You're not.
Nieważne.
One enemy remaining.
Wow, no ta zmieniła.
On jest z longa, z longa.
Bierz tego Odyna, bierz Odyna, bierz tego Odyna, jest droższy.
Weź mojego Odyna, weź mojego.
Teraz oko potrzebujemy, bo to jest jakby nasz sygnał do wystrzału.
Nie, nie, właśnie ja nie chcę revivować,
Ja widzę krew, ja widzę krew, kiedy widzę oko.
Nie chcę revivować, bo ja mam.
Tam ktoś był, tam ktoś był. Nie żartuję. No teraz ty masz spajka, nie kombinuj.
Bomb buddy out.
Od tyłu, od tyłu Sage!
Janek, kieruj!
Od okna Sage. O kur... Better Sage wins. Ona shealowała.
Gdzie to było?
Znaczy zrewajwowała. Nie, jeszcze teraz zabijesz.
Dzięki.
To bait na nią, ja się wiedział. Od double doorsów.
Słuchaj.
Ja się
Od okna. Sage na bajem.
Kurwa, jeden jakby się wyskoczył z jednym nabojem wody, nie?
Byłby cringe.
Jasiu, weź tego spajka i mi go podaj.
Umył.
Nie wychodź, nie wychodź.
Jest tam!
One enemy remaining.
Wychylił się, wychylił się. Przeładowuję, przeładowuję! Wykorzystajcie to. Ale ona poszła tam dalej.
Co jest?
Tam dalej, nie, nie tutaj.
Co się stało?
O kurwa. A to Szymon. Szymon ze Spike'iem biegnie. Dobrze, dobrze, dobrze je jeszcze zrobiłem.
O, odetnij, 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 Janek.
Ścianę, ścianę i w wejściu, Janek, co ty robisz?
Ściana, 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 Janek, ściana. Janek,
Co? Tu?
Ścianę postaw.
Ja pierdzielam gość.
Ja nie wiem gdzie.
Przy wejściu,
Wiele miejsc. Mogę w każdym miejscu postawić ściankę.
Kurwo biała. Ty białaś jeden.
Pilnuj okna.
Jesteś tak biały, żebyś majonez zżerał.
Jestem w dupnej pozycji, ale...
To patrz na longa bardziej, Janek pilnuje okna.
No, to jest głupie
Healuj się, Janek.
Nie.
Czasem rozkazywać.
Jest okno, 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 zaskoczyło okno.
Okno, okno!
Jest.
They were not
Dobrze.
No.
O Boże, Odyny działają.
<laughs>
No zawsze.
Jak przegramy, ale my stąpamy po cienkim lodzie bardzo.
When in doubt.
<laughs> Przegramy rundę i po nas.
Jak Maro dzisiaj.
Ej.
O.
O.
No, bardzo zabawne, bardzo zabawne. Mogę umrzeć.
Czy no Odyna A zadziałają, czy nie? Zresztą że nie.
Nie, to będzie żal.
C, chodźcie na C znowu.
Ale ja chcę
Let's go!
Na C, na C. Rasz C, rasz C.
No habla español.
Oko.
Scanning ahead.
Cutting their vision. I've got your trail.
Jest tam za tą. Tam o.
Still in sight. Reloading.
Talia! Dajesz chwilę?
Żartujesz sobie. 100 obrażeń zadałem tej Raze. Ze spawnu jest, suka. Z operatorem, czy z czymś?
Od
Mam szalak.
One enemy remaining.
tyłu, od longa. Od longa jest Reyna. Od longa jest Reyna obita trochę, ale się wykilowała. Nie wiem, jak to działa. Może już mi wytłumaczył kiedyś, jak to działa, kurwa. Jedzie.
No, Odyny są niepokonane.
Tylko że ona teraz może pójść na double doors.
Ja będę patrzył tutaj, od tyłu.
Ej, mamy impostora w drużynie. Nie gra z Latynem.
Natalia.
Dobra.
Pewnie.
Jeśli to ma nam zapewnić drogę do zwycięstwa.
Impostor.
Jest, jest od longa, od longa, od longa.
Teraz na, mówię wam. Mówię wam.
Dobra, a jakby tak,
Dobra.
No, dobra, dobra.
tego się nie spodziewałem. Jeszcze nie zrobiliśmy.
Trzeba, trzeba. A muszę zostawić A na jakąś sikę na to.
Na longa ten.
Still in sight.
Okej.
Reloading.
Spokojnie, spokojnie.
Jest tam. O kurwa.
I have the spike.
Nie wiem, nikogo tam nie było.
Okej, dobra, czyli jednak chyba Odyny na A nie działają.
Maro, uciekaj! Rzucam ci flash, ty uciekaj.
Nie. Okej.
Last player standing.
Coś tam zrobił.
Nie.
Ale coś tam zrobił.
Nie.